Witajcie na mojej hawajskiej imprezie, imprezie hawajskiej u Stelli. Nie pchaj się. Cześć Tomas, jak ci się podoba hawajska impreza?
Całkiem nieźle, a jak tobie?
Mi też się podoba. Widziałeś moją spódniczkę?
Ekstra. Stella, czekamy na konkurs, jesteśmy gotowi wygrać. Tak, Stella, jaka będzie nagroda?
Tak, nagroda będzie dla nas.
Tak!
Zwycięzca konkursu, który rozbije piniatę, zabierze wszystko, co się w niej znajduje. Jest tam kasa i inne rzeczy. Koteczku, piniata będzie nasza. Piniata będzie nasza. Czekamy na konkursy. Jesteście gotowi walczyć o piniatę? Tak! Pierwszy konkurs na najlepszy hawajski taniec.
Chłopaki, dajmy czadu.
I leave the TV on, I'm done with your sad eyes. I can't take another night with you on like this. So let's go, I'm sure you can take it. You've been crying over him for a lifetime. So if you don't mind, we will dance till it's way past late. Another cause that we can fly with the baseline. I know, I know, I know, I know.
Tak, Kitty, jestem gotowa. Co sądzisz? Diana, wyglądasz świetnie. Dzięki, ty też. Jakie mamy szczęście, że moja mama zgodziła się zaopiekować Kokosem. Diana, szkoda, że opuszczamy Kokosa, ale czuję, że jeżeli nie przyjdziemy na tą imprezę, to coś się tam wydarzy, na pewno. Tak, nikt nie będzie podrywał twojego Tomasa ani mojego Kirilla. Będą się bali podrywać twojego Kirilla, ale Laura na pewno podbije do mojego Tomasa. Co? Boją się? Widziałaś Blondie? Ona niczego się nie boi. Dobra, Kitty, pospieszmy się. Diana, ostatnie poprawki. Mam nadzieję, że hawajska impreza Stelli będzie fajna i zabawna, a nie nudna. To jak, Kitty, idziemy? Zaraz się tam pojawimy i na pewno rozkręcimy tą imprezę.
Ta impreza jest świetna, ale bardzo mnie rozbolał brzuch.
Starzejesz się, bracie.
Co? Ja jestem w kwiecie wieku, jestem najprzystojniejszym facetem w tej willi. Chłopaki, boję się. Laura do mnie startuje.
Wiesz, że za tobą biega.
Wiem, szkoda, że nie ma tutaj Kitty.
Maja, ale fajnie jest bez Kitty i Diany. Tak, Nat, czasami musimy się rozdzielać.
Dziewczyny, chyba coś jest między mną i Tomasem. Naprawdę? Już zapomniał, że ma dziewczynę. Kochani, już potańczyliśmy. Teraz czas na kolejny konkurs.
To dla ciebie.
Oh my god, to dla mnie? Zobaczcie, co dał mi Sean. Sean i ja jesteśmy parą.
Już?
A po co mamy zwlekać? No nie, nawet administratorka Stella dostała od Seana taki uroczy bukiet. Blondie, na nas też przyjdzie kolej. Tańczmy piękniej, żeby zwrócili na nas uwagę. Okej. Kochani, cześć wszystkim!
Cześć wszystkim!
Kokos jest w dobrych rękach. Impreza! Uuu! No nie.
No nie.
Żadna impreza nie może być bez nich. Blondie, musimy się z tym pogodzić.
Hejka, dziewczyny.
Hejka, dziewczyny.
O, Kitty i Diana. Cieszymy się, że tu jesteście. Bardzo za wami tęskniłyśmy. Kochani, mamy tutaj spóźnialskie. Kitty i Diana przez minutę będą tańczyć taniec hawajski. Okej, zgoda.
Dziewczyny, chodźmy, potrzebujemy piniaty. Nagroda nasza.
Po co one tu przyszły? Przykro nam, Laura. To jak? Raz, dwa, trzy. Do dzieła! Dziewczyny, walczcie o nagrodę! Zobaczcie, nauczyły się tańca, a my nawet nie wiedziałyśmy, że będzie konkurs tańca. Przygotowały się. Dziewczyny, brawo, udało się. A teraz kolejny konkurs. Chłopcy, wstawajcie!
Wow!
Diana, super, że przyszłaś.
O, naprawdę, Kiril? Jestem pewna, że mówisz szczerze. Tomas, i jak impreza?
Z tobą lepiej.
Wierzę, Tomas, wierzę. Kochani, trzeba powalczyć o piniatę z pieniędzmi. Kolejna konkurencja, trzeba przejść pod kijem i nie dać się złapać. Sean, pomożesz? Damy radę! Pokonamy wszystkich! Kiril, pomożesz mi zdobyć piniatę?
Jasne, piniata będzie nasza.
Musicie powalczyć z nami. Jesteśmy silną konkurencją i potrzebujemy tej piniaty. Będą trzy poziomy, zaczynamy od najłatwiejszego. Do dzieła! My pierwsi, Kiril, dajesz!
Uuu, udało się! My następni. A, teraz my. Blondie? Jesteśmy super.
Chodź, damy radę, Zak.
A teraz poziom niżej.
Kto pierwszy?
Nadlecimy. My jesteśmy następne. Jesteśmy super. Teraz my. Dajesz, Kiril! A, udało się! Hurra! Dziewczyny, nie wierzę, że im się to udaje. Dzisiaj tylko jedna rzecz mnie pocieszy. Jak wygramy tą piniatę z pieniędzmi, a potem pójdziemy na lody. Laura, damy radę. I trzeci poziom, najtrudniejszy. Damy radę! Lecimy! A! Kiril, Kiril, jak? A!
Chodź, zróbmy to.
Blondie, musimy dać radę. Rozwalimy wszystkich! Ech, Blondie!
Zak, w ogóle w nas nie wątpię.
Zak!
Żartuję, udało mi się.
Kochani, to była świetna robota, ale nieliczni poradzili sobie z zadaniem. To Nat i Maja. Uhu! A niech to, Kiril, nie udało się. To wszystko przez twój wzrost.
Nie ma problemu, piniata będzie nasza, wygramy.
Mam nadzieję. Następny konkurs to krab. Czyli krab będzie pierwszy i wygra, zdobywa punkt. Robimy kraby, łączymy się w pary i lecimy. My pierwsze, a my z nimi. Kto pierwszy dotrze do kokosa, zabiera kokos i wraca. Raz, dwa, trzy, start! Blondie, dajesz, dajesz, szybciej, dalej, jeszcze, jeszcze! Wygrałyśmy! Nie, my wygrałyśmy! Dziewczyny, jest remis. W tym samym momencie złapałyście kokosy. Następni, dajcie z siebie wszystko, kochani! Raz, dwa, trzy! Uhu, szybko, szybko, szybko! Wygrali Ice i Thomas. Uhu!
A co z nami?
Chłopaki, a wy macie drugie miejsce.
Mamy kokosa.
Mamy dwa kolejne kraby. Taja i Kapryśna, Maja i Nat. Raz, dwa, trzy! Uuu, szybko, szybko, szybko! Dziewczyny, żadna z was nie zrobiła kraba. Co? Starałyśmy się.
My miałyśmy dobrego kraba.
Dziewczyny, odłóżcie kokosy, pora na kolejne kraby. Diana, Kitty, sorki. Nie udało się. A teraz zmieniamy zasady. W krabie powinna być para, dziewczyna i chłopak. Jesteśmy gotowi. Ja też jestem gotowa. Tomas to mój chłopak.
Kicie, zaraz będziemy w parze.
Ajz, nie będę z tobą krabem. Raz, dwa, trzy, start!
Tak! Dwie przyjaciółki, ale kokos ma Diana. Kokos przyjaźni! I następne pary. Raz, dwa, trzy! Aha! Wygrali Sean i Laura. Gratuluję, kokos jest wasz.
Wow!
Zak, ale z ciebie frajer, nie mam kokosa ani z Tają, ani z tobą.
To twoja wina.
Kochani, nie walczcie, kolejne pary. Uuu! Raz, dwa, trzy! Uuu! To był najlepszy krab, Ice i Maja, dwa kokosy. Uhu! A teraz trochę tańca, a potem będzie piniata.
Diana, co ty robisz? Możemy nie wygrać piniaty.
Kiril, nie martw się, na pewno wygramy i piniata będzie nasza. Tomas, a mogę cię prosić do tańca? Nie, Laura, nie możesz. Słuchaj, Kitty, a jak tam wasz kokos? Zostawiłyście go? Bo niani chyba nie macie. Kokosem opiekuje się moja mama, więc nie martw się, Laura. I coś mi mówi, że ogłoszenia nie zostały rozwieszone. A niech to, a niech to. Co, Laura? Chyba podejrzewają, co zrobiłyśmy z ogłoszeniami. Blondi niosą piniatę. Super, ja uderzę pierwsza. Piniata! Uuu! To nasza piniata i ostatni, najważniejszy konkurs. Ten, kto rozbije piniatę, zgarnia wszystkie nagrody. Wow, musimy mocno uderzać. Kiril, piniata musi się otworzyć po twoim uderzeniu.
Postaram się.
Zaczynamy, Blondi i koteczek. Co? Nie! Hurra, piniata jest nasza. Teraz ja.
Słabo.
Teraz króliczki. Trzymaj. Dajesz, Nat. Oho! Co tam wyleciało?
Słabo uderzyła.
Teraz ja. Uhu!
Prawie, prawie.
No dobra. Króliczki, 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 króliczki. A, teraz ty. A, hurra! Wygrały króliczki. Dobra robota, dziewczyny. To niesprawiedliwe. Nasz cios był potężniejszy.
Blondi, nie marudź, to był konkurs Stelli.
Kochani, nie martwcie się. Wszystkie te słodycze i pieniądze zostaną przekazane na hawajską imprezę.
Tomas, to co robimy? Pozbieramy to wszystko i idziemy. Dobra, dobra.
Ej, wy!
Ej, wy! Nie martwcie się, daleko nie uciekną. To teraz ostatni konkurs. Przez basen na materacach. Tak! Nie, nie, na to się nie pisałam. Mam super makijaż. Tak, mój strój będzie mokry. A może chłopcy wezmą udział w tym konkursie, a my im będziemy kibicować. Tak! Kto pierwszy?
Ja!
Okej! O nie, nie udało się! Sean mnie rozczarował.
W porządku, dam radę.
Powodzenia! Zak! Kiril, żaden z chłopaków nie dał rady. Mam nadzieję, że ty dasz. Dajesz, Kiril! Tak, dajesz, Kiril! Kiril, tak! Tak! Kiril!
Jestem suchy, to dla ciebie, Diana.
Niebo mokry.
Niebo mokry.
A teraz mistrzowie. Bez problemu przejdziemy.
No to do roboty! Nie udało się wam!
Maestro wam pokaże.
Dobra robota! Kochani, zaczynamy się bawić na naszej super imprezie. A wy zostawcie lajki, subskrybujcie nasz kanał, klikajcie w dzwoneczek i czekajcie na nowe fajne odcinki. Do zobaczenia! Pa, pa!
The way the sun shines, all she needed was love to have to hold, and nobody could make her feel down. She was always smiling from ear to ear, and everybody wondered and frowned. Will she ever know the feeling of tears?